No cześć, z tej strony Kubson i witam was ponownie w South Parku. Ulepszenie dostępne. I don't care, I really don't. Fuck you, be.
You and what army, dude?
O fuck, jeszcze zapomniałem. Dobrze, dobra, udało się. Te niedźwiedzie to są po prostu no miękkie fryty, no uwaga. Yeah. Dobrze. I teraz uwaga. Zróbmy zbióreczkę, kochani.
Come on, we've got this!
Zróbmy zbiórkę. I przypierdolimy mu z golfa. O, tak jest. O, dokładnie o to chodziło. No niedźwiedzie jaja, jak to mam, kurde, niby do... Kielem go. Kielem. Głowa mnie się pali. Dobra, ale tutaj Kyle go rozwali. BAM!
That's why you don't fuck with the Dragonborn.
Dziękuję, dobranoc. Wracając, nie wiem, co mamy teraz zrobić. Wiem, że dość długo nie było materiału żadnego z gier, ale miałem straszny zapierdziel. No i kurde, no musiałem się jakoś z tym uporać. Wczoraj tylko było tam kup. To sobie kupię. To sobie kupię. Chociaż wy żeście mi tam pisali, że kup to jest lepsza broń. Lepsza broń. Jaka? To jest chyba ten bank. Wymień pieniądze. Nie chcę wymieniać pieniędzy. Zobaczmy, gdzie mam teraz iść. I o, przy okazji sobie zmieńmy tą broń. No cool. No lu. Czy idealna tak by... Dokładnie tak. Odłóż, dobra. Dawaj mi to, wyposaż. Modyfikuj. Puste pole, what the fuck, ja przecież tego nie chciałem. Ja mam to, modyfikuj, o. A drugie damy sobie to, które miałem wcześniej, czyli to. Idealny atak dodaje 15 obrażeń więcej. Dobra. I zobaczmy też przy okazji, co ja mam tutaj w ogóle zrobić. Mam... Aha, odnieść przetłumaczone dokumenty. Ale okej, to wracamy.
Ready to go back? The girls are ready to see you.
Oh my god!
See, right here it says that 5 women were at the clinic that day. And right there it says Nancy Turner, 3:30 p.m.
That's Heidi's mom! So Heidi Turner was the two-faced bitch.
The evidence is irrefutable. Thanks, new kid. We now know it was Heidi Turner all along who was spreading the rumors.
I co, czy...
Two-faced butt rag.
Fuck Heidi Turner and her fucking two-faced ass!
But Heidi's really sorry, so we're deciding to forgive her.
I love you guys so much. We love you too, Heidi. Yay!
A, czy one teraz się do mnie przyłączą?
So you have our services. Tell the boys we will play their game.
Dobra.
Sparkle! Sunshine!
Sparkle sunshine. I gdzie oni w końcu mają tą swoją siedzibę? Pewnie u Wendy w domu albo gdzieś. A tutaj mam w kiblu, kurwa.
We should hang out.
We should hang out, hey. Wróć do Kyla, okej. Do Kyla szybko się tutaj wraca, chyba wystarczy tędy. Ło, co to za dupa szła. Do Kyla chyba wystarczy tędy przejść. Tak. Siema. Dobra, udało się. Pamiętam tą mapę, ludzie, pamiętam ją. Let's go, motherfucker. Kurde, z tą swoją koroną na głowie. Korona z drzewa. Ale to jest jak... To są ciernie. Nie, to ten... No i cześć, Kyle.
Everyone listen up! The girls have agreed to fight by our side!
No. Yeah.
Huzzah! The pirates and the Federation factions are standing by to fight as well, my lord. Then the time for talk is over. Let us all make haste to Clyde's house!
Wow, i teraz znowu będziemy... O, zobaczcie, jak teraz creepy wyglądam. No, jestem frajer. I teraz będzie... Musisz spać. Gadajcie, że to już jest jakaś, nie wiem, końcówka albo finito. Znowu ten kurde bez włosów.
Today, we are not elves and humans.
Tak ja.
Today, we fight as one!
What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come. Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons.
Yeah.
Let us delve their dungeon with swords and sorcery.
Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons.
Kevin, god damn it. Every fucking time, Kevin.
Czekaj, to jest tak.
God fucking damn it, seriously.
I'm sorry.
Armies of Justice!
Córka.
Prepare! Ready! And let's meet a plan!
No jak kurde leci taka armia do tego chopa. Jebać ojca.
Dude, we are gonna wreck my shit!
Ow!
Zajebiste.
I'm hit! Come on, let's tear these jerks a new asshole!
Sorry, you need a paladin to help you.
Kurde.
No one can
Czekajcie, jak to się robiło. Drużyna. I... Nie, to Butters je leczył? Kto ich leczył? Butters je leczył. No tak, wybierz kumpla.
take the Dark Tower.
Dobra.
Your word is the command, my lord. Why, that'd just be silly.
No, napraw ją.
Why, that'd just be...
A, widzisz.
There you go, Al.
We are your darkest fear.
Thanks.
Bierz stary, powiedziała.
Here, I got this for you.
Bierz stary. No, kurwa, kurwa, dzięki.
Come on, let's tear these jerks a new asshole!
What? The Dark Lord has granted us eternal life!
Strzał. Nope. Boże, zapomniałem o moim tym Nagasaki. <laughs> O, dokładnie. <laughs> Nagasaki.
You take the tower from the inside. Me and the pirates We're gonna scale it from the outside.
Okej. Czekajcie, bo tutaj trzeba zrobić teraz taki myczek.
Stinky Mominky.
Surrender or die!
<laughs>
Boże, nie zauważyłem cię tam. Nie widziałem cię tu. <laughs>
Surrender or die!
Oh god. Wyłącz to gówno. I teraz strzel w to. Albo nie, ty pierwszy trzeba zejść na dół.
We're gonna cream you!
God damn it. Get out of here. Dawaj mnie to. Wszystko zbierz. Wszystko. I teraz...
Last chance! Drop your weapons and walk away!
Fuck!
Tak i... Bam!
Son of a...
I w ryj go. Dokładnie tak. Kurde. Tyle kombinowania.
Hamburgers.
On jest chyba jeszcze nadal ogłuszony trochę, no nie? Dobra, to weźmiemy tak. Miksturę. Mikstura szybkości. <laughs> A jak? Mikstura szybkości i zobaczcie. Ciebie. Uwaga.
Oh!
O!
Ah! Ah!
O, boli, boli, boli. Ło. Ej, kupca, mogłeś kupić i do broni, ta była lepsza. Nie. Nie mamy na to O, tak jest.
That's what you get for being mean to people. Let's get inside.
Boże, to brzmiało jak pornos jakiś. Nie gadaj, że znowu... A, nie, myślałem, że znowu będę musiał to rozwalać, nie wiem, nagą Saki. Kubson, jaka naga? Jaka Saki? Dobra, rzutki ogrodowe, okej.
We're gonna eat your fucking soul. Incoming!
Co te barany tam robią? Dobra, czekajcie, czekajcie, uwaga, uwaga, bo tutaj coś chyba widzę, że jest lepszego. <laughs> No raczej. <laughs> Modyfikuj. A jakby im tak dać na przykład, nie wiem. O kurwa, idealny atak zadaje tyle obrażeń. Wow! Ja bym to wziął do tego. Ja bym to wziął do mojej broni. A, dobra, jebać.
Our dark army will crush you into dust.
Okej.
Bombs away!
Czekajcie. Uwaga. Bo tam trzeba zrobić taki myczek, nie? Uwaga, czekajcie.
I'm gonna blow you up.
Podstępny.
No one can take the Dark Tower.
No i dupa!
Let's see you hide from this.
Foolish mortal! I'd check my drawers if I was you. Yeah.
Wygrałem. Zrobiłem to po prostu na YOLO i zaatakowałem pierwszy.
Well, what the heck? I'm gonna get grounded anyway. You might as well.
<laughs> Okej. Mikstura szybkości as well. Mikstura szybkości as well. Czy wy wszyscy macie po jakąś tam... A dobra, ty nie masz. O, jak mi przykro. O, jak mi przykro. O, kielam. Jeszcze raz, proszę państwa. A to nie, to zróbmy tak. Zróbmy tak, o.
No way, dude.
Raz, dwa, o. A, jeszcze, kurde, dwa mu zostały. Dobra, ale nieważne, nieważne. To się nie liczy, to się nie liczy. Zróbmy tak.
We don't have to play this game if you're getting bored.
Zdolności. Profesor Chaos. A jak?
Let's see how you like dealing with
I teraz to jeszcze światło, nie? Pasuje. Oh God. Dawaj w nich. Jakąś parówą. Uderzenie chaosu. <laughs> Ten przeżył, co za frajer. Uleczył go jeszcze. Wow, zapomniałem. Wiecie, że teraz zginiecie? Ten ma jeszcze jeden, ja pierdolstein. A, jakby to teraz załatwić, kochani moi? Trzeba to zrobić. Nie wiem, trzeba wziąć miksturę siły. Dawaj to. I uwaga. Uwaga. Ty zginiesz. A jak? 1 HP mu zostało. 1 HP. Giń. Dokładnie. O to chodziło. Oj, za wcześnie. God damn it, son of a biscuit. Butters. Ile ty masz HP? Nie wiem, czy mu zdejmę wszystko. Dobra, YOLO. O, tak, zobaczcie, jaką mam fajną koszulkę. This is for the players. PS4. Dobra, szybko stąd trzeba spierdzielać. Bo oni tutaj mnie oszczeliwują strasznie.
The fuck?
Trzeba tak. Nie to. Nie to. Strzał.
What are you looking at?
O. Wow.
Get that twerp!
Wow, ja tam chcę iść. Gnomi proszek. Iha. Gdzieś żeśmy poszli. Nie wiem gdzie w ogóle. Nie wiem gdzie, czy ja w ogóle idę dobrze. Nope, ja się wracam. Ja wolę iść górą. Wolę iść górą. Nie będę walczył. Warczył znowu. Nie będę walczył znowu z tymi nazi gównami, szczurami. Niech giną.
We are the Dark Lord's mighty Cyclops.
O! Wchodzą po ścianach.
You shall not pass! What? Oh, you think you're hot shit?
Jeee, pierwszy raz. You shall not pass.
Oh, Christ, what a pickle!
Okej. O, ten znowu ma jakieś kurde. To poproszę tak. Przedmioty. Mikstura siły. O, dobra. I proszę pana, ciebie. O. I teraz proszę Buttersa, proszę Buttersa. Profesor Chaos. Jakżeby inaczej.
Let's see how you like dealing with me,
Dobra, okej, już się ogarniam. Ja! Młot sprawiedliwości. To jest młot tchóra. Jak chuj. Dobra, tamten padł. A ty dostaniesz raz, dwa! Nie zdążyłem od razu, nie wiem czemu, ale klikałem ten głupi przycisk. Tak jest!
I think I just found a new bottom mate.
To ja rozumiem, to ja rozumiem. Po prostu jestem ogarę. Uwaga. To nieprawda, zobacz, jak będziesz walczył później z bossem, jaki jesteś słaby.
Yeah!
Dobra, przestań, kurde się tak czepiasz, gościu. Nie rozkaż kumplowi, ryk smoka, Nagasaki, tego puścimy, Bączura. Coś mogłem zrobić. I don't care. Jezu, no co tutaj Niemcy kuźwa robią? Czy oni walczą z tym? Zdolności mogę sobie ulepszyć. Co to jest? Nie wiem, co biorę to w ślepo. Magia, dodatki, okej. Potrzebnych znajomych jeszcze jeden, żeby... No Jezu, tutaj znowu jakiś Benzv biegnie. Czy te odlotowe koty...
How did you <laughs> Yeah!
Czy te odlotowe koty też są nacji? Aha, dobra, tam się nic nie dzieje.
Look it, not your kitty.
Jest! Nazi Kiri! Dokładnie.
What the heck? I'm gonna get grounded anyway, might as well.
I don't like this shit. Nazi zombiak. Dobra, ja w każdym razie chcę to. Gimme that! Gimme that! I tak, i tak. Jako to lepszy Kyle, rozumiesz? No dobra, kurde, ogarnij.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
Uwielbiam to, naprawdę. <laughs> O, okielem teraz będzie. Uwaga, kamehame, kurwa. Nie, to było słabe dość. A ty. On wył, co za chuj. I wdupala za jeden i chuj. A mogę... Nie no, ciebie wykończymy, nie? Czemu tak malo? Czemu tak malo? Zmieńmy sobie teraz na Kyla. Tak. Jednak ten Kyle, co? Kupon? <laughs> Let's do it! <gasps> Ojebane.
<laughs> Hej, to nie miało tak wyglądać. Raz miałeś zaatakować. Dawaj mnie tu tą miksturę. God damn it. I teraz uwaga. No ten to już zginie. Oj, sorry, od tego. Od oparzeń. No miałeś zginąć, ziom!
I hope this alliance can last.
No, o to chodziło. O to chodziło. No nie wierzę, że koty ze mną kuźwa walczyły. God damn it. No, dawaj go, no. Co to za netoperek mi tutaj jeszcze, kurde? Rozumiem, że to mam... O, przypierdoli. I teraz nagą Saki muszę tutaj pewnie walnąć, albo czym, uwaga. Uwaga, Nagasaki. No raczej. No i co teraz?
We've got your back! Pirates, help the commander!
Avast, douchebag! Arr!
A, kurde, piracie! Jak on miał? Ike, Ika się pisało, nie? Ike. God damn it. Wow.
All right, here's the plan. Attack each tower and raise the gate so we can get into Clyde's lair. Maplebeard, clear the path!
Yay!
Yeah.
Fuck you. Oh, you think you're hot shit?
Oh no!
Impressive.
Fuck you. Jak mogłeś mojego przyjaciela?
Dude, you stink.
O fuck, to miało być nie ryk smoka.
That is some sick magic you got there.
Nie to, to.
Dude, <laughs> yeah.
Wah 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 wah!
Ba, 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 ba. A mogę jakoś to? Mogę. <laughs> I gin tam, frajerzyno. Hełm rycerza. Wydaje mi się, że to będzie o milion razy lepsze niż to, co mam obecnie. Sprawdźmy to. Sprawdźmy to. Boże, ile znajomych. Sprawdźmy to. Dawaj mi ten hełm rycerza. Hełm. Barbarzyńcy. 80. Nie, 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 nie. Ja chcę to, ja wolę to. Ja wolę to. Dawaj mnie tutaj jeszcze jakieś, nie wiem, pipa z Nie, nie, nie. Ataki to chcę. I teraz jeszcze to wyposaż. Wygląda jak rycerz? Wyglądam. <laughs> Okej.
No ale to miało się zniszczyć. To miało się zniszczyć. Upsi, chyba coś tam się podpaliło. <laughs> Oh god. Tutaj nic, nic z tych rzeczy. Nawet nagą saki?
Better check your pants.
Czekajcie. A, sonda kosmi. Mogę gdzieś tam? Co tutaj za but kuźwa leży? Ty Pokémon to jest, okej. Dobrze. Zaatakowałem go jako pierwszy. Ten się jeszcze poli.
Don't you know who you're dealing with?
Co za frajer. Dziewczyna osiłek? Okej. To może ją zaatakujemy pierwszą? Prawy? Dobrze. Zdolności grad strzał.
So, what do you do for fun?
Naciśnij wskazane klawisze. A! O fuck, nie trafiłem. Okej. Ale i tak to było dobre. Za hordę.
Get the fuck out of here. That's it?
Dobrze. I giniesz. <laughs> Jeszcze miałem osłonę.
I am really impressed.
O cholera. O cholera, to chyba przez ten hełm, no nie? Dobra. Nie tak, tylko... No. Rusz tym. Idziemy. Idziemy. Idziemy zaatakować tego frajera.
Come on, now's our only chance. Haha, you're trapped. I'm a level 14 thief and the Dark Lord's chief assassin, and you will all perish here and now. Douchebag, I'm stuck! Can you get me in? My three Nazi cow minions will take care of you.
Czy ja naprawdę będę się kurwa bił z krowami?
I should have started this sooner.
Naprawdę?
Hold on, it's almost there. Gross. <laughs> Yeah. You're gonna get it, Craig, fucking traitor!
Co ja muszę? Co? Muszę czekać na tą krowę głupią. Ty głupia suko. Nie mogę go trafić. Nie, nie, to się nie da. Ba, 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 ba.
Now let's see how you fare against the Dark Lord's chief assassin and some cows.
Jebany gówniarz.
Będę walczył z nimi z krowami?
We stand together against the darkness!
Nazi krowami?
Ja pierdolę. Idź pan w chuj.
Okej. Okay. Oj, sorry. Dawaj mnie to. <clears throat> Dawaj mnie to. Mogę twoje krowy zajebać? Tyle. Ja pierdzielę, 15 koła ma.
You should have turned evil when you had a chance.
A czekajcie, czekajcie. A zdolności i...
Being a traitor is awesome. You guys are missing out.
O, nie, to nie. Zmasakruj wroga to też nie. God damn it, nie wiem co mam zrobić, ludzie, ej. Te krowy bym pierw, kurde, pozabijał. Ale to mi przecież, kurde... No dobra, okej. <laughs> Eksplodowała, suka. Bierz zbiórkę, yo.
Let's fuck him up!
Let's fuck 'em up. I krowa... Ta z tyłu...
Booyah!
Buja! <laughs> Oj, za wcześnie. Eksplodowała.
You son of a bitch!
Eksplodowała, co za pała. Bierz dużą miksturę leczenia i żryj to, gościu, żryj. Bo ja to jeszcze mam jakieś tam, nie wiem, dodatkowe rzeczy. O, tak jest dokładnie. I 1000 obrażeń na turę od twojego. A co ty tutaj masz? Grad strzał, wieczna... No, to... Ja bym zmienił jednak na tego, na Buttersa, kurde, jak on mu przy...
I still don't get how Cartman got you to think he was
Albo nie, dobra. <laughs>
Why fight one Craig when you could fight five?
No co on za klony, no ja pierdolę.
I'm immune to splash damage, Clyde said.
I tak wiem, który to jesteś ty. Chyba. To jest ten na bank. Kurde, <laughs> nie wiem, co mam teraz zrobić. A biję ciebie.
No more.
O fuck, to nie był on. Dobra, może coś użyjemy takiego, co ich zaatakuje wszystkich.
You're about to get blown! Quit it, quit it, quit it.
No, nie udało się.
Loser!
God damn it. Dawaj ich z dwóch, naraz. Fuck, dwóch naraz miałeś zabić. Damn. Damn, żryj to gówno. Kurde, ale super walka. Craig, ciebie.
<laughs> Stop.
Ciota.
Czyli tutaj trzeba było... Była w ogóle taka możliwość, żeby go od razu trafić, czy trzeba było wszystkich tamtych wcześniej też pokonać? Zbiórkę sobie użyjemy.
Come on! We've got this!
Dobra, okej. I zajem.
Artard? Ow. Terrible.
O kurde.
Ow.
Dobrze napierdziela. A ja bym go tak na przykład, nie wiem, rzucił jajem. No. No. Może być, może być. To kurde, obrzydzenie, podpalenie jeszcze. Jeszcze by było super, jakby krwawił. Zdolności. Rzućmy ikiem. <laughs> Kopnijmy dziecko.
Kick the baby! Don't kick the goddamn baby.
Nie wiem.
Why fight one Craig when you could fight five?
O Boże, znowu. Aha, i tamten chyba uciekł teraz. Napaść to jest tak idealne mnie.
Clyde has foretold your death!
To. Tyle, że ja chcę wszystkich, kurde, zaatakować. Albo nie wiem, chociażby, nie wiem, czterech, trzech. Zjedzmy manę. Mikstura many duża. 120 many. Tylko żebym się nie posrał. Upsi. Nagasaki. O, halo. No what the fuck? No, brrr. Nie czaję trochę tej nagiej suki.
Jerk.
To jest chyba Craig.
It hurts!
Ten oryginalny. God damn it.
What the hell, man?
What the hell, man?
That's it?
God damn it, ja przecież zaraz tutaj padnę. Żryj jakąś miksturę. Szybko żryj jakąś miksturę dużą leczenia. A ty, kochasiu, bijesz tego.
Quit it.
To jest prawdziwy Craig. <laughs> No ale chyba by lepiej było rozwalić też tamtych, co? Przedmioty, nic tutaj nie potrzebujemy. Kliknijmy sobie zbióreczkę elegancko. Dobra, okej. I proszę państwa, no nie wiem, biję tego.
Come on.
Jak coś źle robisz, bo oni cię tak samo biją tak to, nie? No ja wiem, że oni mnie biją, ale no trudno, no.
Ow.
Co ta suka czaruje? Co oni kurde czarują? Ja się ich boję. Dobra, biję ciebie. Okej. <laughs> O Jezu, it's so simple.
Quit it, quit it, quit it.
<laughs> It's so simple.
Quit it.
<laughs> Oj, chopie. Dziękuję, dobranoc, chopie. Oj, chopie.
No more. I don't really give a fuck.
No more. Chuj mnie to obchodzi.
You got yours, Craig.
<laughs> Ciota. Dawaj mi twoje tancy wszystkie. Siarka. Figurka Filipa. No, god damn it. What the hell? Sonda kosmitów? Nie wiem, muszę tutaj coś
<laughs>
nie tak. Strzelić poproszę. I teraz.
Me.
Okej, wbijaj, wbijaj mi, weź mi.
Here, climb on up. Come on, we're almost to Clyde.
O! O, dokładnie o to chodziło. Nie tam, nie tam, jeszcze chcę do Ika iść. Ika. Ika ever. Tutaj potrzebna nagą sukę.
You okay?
Cartman. <laughs> Okej, kochani, wiecie co? Tutaj się pożegnamy. Ja wiem, że tutaj na bank jest zaraz boss i takie tam, ale no tak, tutaj się pożegnamy. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, bye.